Cześć wszystkim! Oto ja i kolejne pięć minut, które poświęcisz na totalny badziew. Serio, to ja jedząca marchewkę. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć historię, która ostatnio mi się przydarzyła i w sumie to całkiem mocno wpłynęła na to, jak teraz sobie ostatnio siedzę i myślę. Otóż to, wracałam sobie ze świąt Bożego Narodzenia od moich dziadków do siebie do domu, czyli ze Szczecina do Warszawy, to jest około pięć godzin drogi pociągiem, samotnej drogi pociągiem. Aczkolwiek mi się zbytnio nie nudziło, bo przydarzyła mi się super historia. Jak to wsiadam do pociągu, wsiadam, a tam jest Jork. No nic, no, ja lubię Jorki, lubię pieski, lubię zwierzaczki, lubię... W sensie dwa razy w życiu byłam pogryziona przez psa, tylko raz w życiu byłam szczepiona jakimiś siedmioma dawkami leków przeciw wściekliźnie. Nie, nie, serio, lubię zwierzątka. No i w każdym razie siedzę sobie, nic mi to zbytnio nie przeszkadzało, no bo halo, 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 halo. Nie, do czasu, do czasu. Kiedy przyszła druga pani, druga pani z pieskiem, druga pani mianowicie z labradorem. Nie wiem, czy ktoś z Was posiada labradora, może wasi y, znajomi lub ktoś w waszej rodzinie. Ale jeśli macie, to może <laughs> kojarzycie ten smród. To nie jest zapach, to jest smród, który wydziela mu się z pyska czasami. Szczególnie kiedy jest się w osiem osób i dwa psy w jednym przedziale. No, w każdym razie dwa pieski, jak to pieski, postanowiły sobie porozmawiać, więc York szczekał na labradora, labrador odszczekiwał mu pojedynczymi szczeknięciami, aczkolwiek niestety bardzo głośnymi i przerażającymi, a, a my patrzyliśmy przerażeni, zaczynaliśmy się śmiać. To jest dobry przykład śmiechu przez łzy. Aczkolwiek było całkiem sympatycznie. Nawet w pewnym momencie padł żart. Haha, haha. Jeszcze tylko kota brakuje. Kot się pojawił. Kot się pojawił razem z właścicielką, która przyszła i powiedziała: przepraszam panią bardzo, to jest moje miejsce. Ja spojrzałam na nią zdziwiona. No, przepraszam, ale miałam przed chwilą sprawdzony bilet, to jest moje miejsce. Nie? To jest moje miejsce. Pani miała rację, to było jej miejsce. Okazało się, że kupiłam sobie bilet na następny dzień. W takim razie co się stało? Zostaliśmy w przedziale dziewięć osób, dwa psy i jeden siedmiokilogramowy kot.
No cóż, można by pomyśleć, tragedia. Aczkolwiek było super i pani z kotem zaczęła nam pokazywać zdjęcia swojego kota, dumna mamusia, to przeurocze. Pani z labradorem zaczęła nam opowiadać historię o tym, jak labrador często jeździ koleją. A pani z Jorkiem to w sumie tylko siedziała z Jorkiem, ale, ale ja głaskałam tego Jorka, pomimo tego, że ta pani chyba o tym nie wiedziała i nie jestem pewna, czy powinnam, ale było całkiem sympatycznie, trochę się zintegrowaliśmy. I dlatego chciałabym zwrócić uwagę na to, że czasami warto spojrzeć poza siebie i po prostu porozmawiać z obcymi ludźmi, bo ludzie są fajni i, i rozmawianie też jest fajne. Szczególnie w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy w sumie siedzimy tylko i korzystamy ze swoich telefonów, a może być serio całkiem ciekawie. Tak więc po pierwsze ludzie, po drugie P K P ogarnijcie się. Te dwie rzeczy chciałam wam dzisiaj przekazać. Subujcie, dawajcie łapki w górę, czy jak to tam się robi. No. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.